Się rozkurwiło wszystko. Mówiłem. Takie coś. Nie wiem, jakiś piszczek chyba. Tego nie będziemy montować, bo to niepotrzebne jest. Dzisiaj nie oklejamy. E, mamy do wymiany taką manetkę do Berlingo. Musi to być wymienione. No bo, no bo przerywa. Uruchamia się, gaśnie ten e, kierunkowskaz, mrygnie jeszcze światłem do tego wszystkiego, więc jest to uciążliwe. Ludzie myślą, że to B M W, bo kierunkowskazów nie używa, a to po prostu no, Berlingo bordowe. Taka manetka piękna, chińska, za czterdzieści złotych. No niestety myślałem, że to będzie szybka robota, ale oferta kursów. <laughs> O, takie spamy. Wypierdala. Dobra, coś tu może lepiej będzie widzieć teraz. Znaczy widzieć, widać. A do góry. Nie, bo. Dobra. Czyli wszystko idzie ach, jak po maśle. Nie mam markera. Kurwa. Jest? Nie, chuja widać. Będzie? Będzie. Nie będę noża szukał. Od yy, pół roku. Ała, kurwa. Patrz, co robisz, debilu. I... No i wkurwia mnie to już. Lekko mówiąc. Ale się obawiam, że to... Co to tak idzie krzywo? Jakiś kurwa Polak chyba dojebał krzywo w fabryce. W tym. Yy, najbardziej to denerwuje to, że to potrafi mignąć to światło. I już mi się zdarzyło, że, że ktoś po prostu myślał, że ja go puszczam. A to... A to samo migło po prostu. O ty kurwa. I, i ten. Czemu to nie idzie? Aj. Dobra, to pamiętaj, to pamiętaj. To to tu wymyślili, to jest zajebiste. Jak komuś nie działa klakson. O, widać? Są jeszcze dwa te. Ciekawe. No. Dobra, sprawa jest delikatna. No i prosta chyba mi się wydaje, nie? To tu trzeba Coś z tym zrobić trzeba. No ja bym to rozebrał i wymienił, bo gdzie jest ta, ta manetka? To ma wejść tu. No to to trzeba rozebrać, a jak oni to... Tu coś gościu rozbierał na samochodzie. To przy tym czasie, co ja to pościągałem, to on tam rozdupcył pół samochodu. Czy nie mówię, że ja nie rozdupcę, ale to chyba prościej to tu ściągnąć, nie? Chociaż nie wiem, czy prościej, bo te... czemu to nie jest na śrubki? Czy ja to połamię zaraz? Jak ja to mam tu? Kurwa, przyłapać znowu. No jest. No to nie... Nie wiem, czy bym to na... Czekaj, to ma iść do góry. Jak ja bym to złapał tu. No. Urwane już wszystko. Do tego. Do imadła to łapię. Chuja tam. No już połamałem to. Nie, się tu już złamało, to się tu już złamało. To się tu złamało, to drugie. Dobra, wypierdalaj stąd. Się sklej jakimś. Coś się tu rozpadło już w środku. Wysypało się coś. Ja pierdolę, że to robiłem, muszę do roboty jutro jechać. Nie no, się poskłada jak. Ja pierdolę. Uwielbiam takie. To miało być na taśmach, coś tu poprzyczepiane. Się rozkurwiło wszystko. Mówiłem. Jeszcze poleciało gdzieś w chuj. Takie coś. Nie wiem, jakiś piszczek chyba. Tego nie będziemy montować, bo to niepotrzebne jest. No ale z ciekawości, gdzie to było? Co? Tu? Nie. To nie o to chodzi tu w tym. No to weź mi to powiedz, jak ja to miałem wymienić bez... Dobre to biorę? Nie, to nie jest to. Zepsujesz drugie, kurwa, kretynie. Yy, jak ja to miałem wymienić bez demontażu tego? To już wystarczy szkód materialnych. Dobra, to wyszło. Ali. Jestem już tu. O, cyk. No takie tego. Silikona. W sensie silikon, smar silikonowy. No, wyłaź. Czy to, czy to na końcu złożyć? Mm, już porysowane. Później będzie. Kurwa, w piasku całe już. Wpadło do piochu. <laughs> Po co żem to smarował? Ja pierdolę. Ej, bo tu urwiesz, co ty robisz z tym? Posmarowałem to wszystko, a to już jest wszystko w piasku, w jakimś syfie. Dobra, kurwa. Później to posmarujesz. Tu czegoś brakuje przecież.
Tu to jest. Co za jełop też, kurwa, bym tego w ogóle nie założył. To ma być tutaj. Boże, tak ja to tak będę składał, to tu od kierunkowskazu odpadło. Ja tego nie widziałem w ogóle. Teraz to znalazłem. I sobie... No. To nie wiem po co, co to jest w ogóle, jak to działa. Aha, bo to może to jest od tego. Od psikania? Tam to wyrzuciłem, ten piszczek, to ja nie chcę, ale to tu. <laughs> Będzie mi to tak działać, jak gorzej jak było. Dobra. Tak, tak. Jest okej, jest okej. Żebym to nie musiał drugi raz rozbierać. Dobra, i to tu ci wchodzi. Tu masz jakieś łapki, to podegnij. Tak. To nachodzi na to i tyle. No, no i to widzisz, że to wpinamy. Jest. To. Co to było? Ty, od czego to było? To było w... Gdzie to było? Tutaj, tutaj nie, tutaj nie, tutaj nie, przecież. Dobra, to nie będzie potrzebne chyba. Do niczego. To tu możemy założyć, chyba tak to jakoś było. Dobra, tak. O Jezu. Co żeś to podłączył tu sobie? Raz, dwa. No to jest dziura jakaś i tu nic nie ma. To chyba, że ten głośniczek to był wpięty, czy co? Ej, no nie, nie wiem. Dobra, nieważne. A może i ważne. Czekaj, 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 kurwa, bo to połamiesz znowu. To... Yy, to do niczego. To bo nie było do niczego. Czekaj, bo jak pierdolnie to w tamtą stronę. O, nie, luksus. Tak, tak. Yy. Ej, jaką ja mam pamięć w ogóle z dupy, kurwa. Przecież tu był jeszcze jakiś kabelek. Aha, bo on jest na kierownicy chyba. Ja to urwałem, to ja nie wiem. U. Tu, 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 to muszę to za ten, bo tam jest plus, a ja kurwa mas, poobrywałem ten kabelek. Dobra. Z czego, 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 nie wiem. Ale no nie świecą światło, no. Cały czas tu się podświetla coś. Nie chodzi? No chuja nie chodzi.
Ty, no długie tylko świecą, czyli coś działa. To czyli ta wiązka może... Nie, coś... Nie. Świeci to cały czas, czy, czy mi się wydaje? Nie, no nie świeci. Nie, no świeci, ale cały czas świeci. Teraz? Teraz też świeci. Ty, no niezależnie od tego, jak mam przełącznik, to świecą cały czas. Nie, czekaj. To żeś miał włączone co? Długie? Długie? Postojowe? Chuja, chuja, chuja. Nic się nie zmienia. Jakbym nie miał ustawione, to nic się nie zmienia. Dobra, kurwa, wyłącz to w pizdu. Pan stuningował furę teraz, tak, że cały czas się światło świecić. Czekaj, bo ja ten niebieski nie wiem, od czego jest. Muszę sobie cofnąć. Ej, no zmarnowałem tyle czasu na to, żeby znaleźć, gdzie ma być ten trąbik śmieszny, a on ma być z drugiej strony tutaj wciśnięty, żeby to działało. A z dwadzieścia minut chyba straciłem na to. Dwa. Ale składam już. Zobaczymy, co będzie. Czy będzie chodzić, czy nie będzie chodzić bez tego. Może tak być, że może tak być, że, że tego brakowało. No i w jakiś sposób utrudniali życie Polaczkowi. Dobra, robię.